Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu sesji. Poświęć kilka minut i za chwilę się dowiesz, jak zakończyła się sesja na warszawskim parkiecie, jak wygląda obecnie sytuacja na rynku kryptowalut, jak i zerkniemy szybko na rynki międzynarodowe, żebyśmy mieli przekrój tej sytuacji, która w obecnym momencie się dzieje. Dla przypomnienia oczywiście pamiętaj, że to jest właściwe miejsce, w którym możesz się podzielić wszelkimi istotnymi, ważnymi informacjami, które według Ciebie są bardzo istotne i warto się z nimi zapoznać, bo być może mogą wpłynąć na to, co wydarzy się jutro na rynkach, bo to jest właśnie siła informacji, że one naprawdę potrafią szarpać dosyć konkretnie danymi akcjami czy też konkretnymi walorami. Tak więc śmiało pisz w komentarzu, co tam ciekawego się wydarzyło, na co warto zwrócić uwagę, a może chcesz się pochwalić dzisiaj jakąś super transakcją, obo oczywiście zyskowną, albo po prostu zbierałeś coś, co od długiego czasu chciałeś, żeby zeszło do pewnego poziomu i zacząłeś skup. Tak więc takie sytuacje oczywiście mają również miejsce. Dzisiaj rano ukazał się materiał, jeżeli chodzi o dywidendę, tak więc to, co mnie dotknęło w ostatnich dniach, stwierdziłem, że nagram na ten temat materiał, bo tym bardziej dla mnie jest to ciekawy case. Może kiedyś Tobie się przytrafi, może już się przytrafiło, tak więc jeżeli oczywiście jesteś ciekawy, co tam się wydarzyło, kwestia przymusowego wykupu akcji, tak więc taka sytuacja miała miejsce i ten materiał dzisiaj rano się pojawił. I myślę, że jest naprawdę dosyć ciekawym case'em, zresztą już widzę, że troszkę komentarzy się pod tym nagraniem pojawiło. Jedno z pytań, które zadał mi Michał, dotyczyło tego dosyć, można powiedzieć, standardowe pytanie, dlaczego w ogóle Gwarant, dlaczego ta spółka? I stwierdziłem, że w sumie nie będę może odpisywał, bo długo by to trwało, tylko wrzucę to jako takiego tipa jednego, może dwa. Dlaczego akurat Gwarant, bo okej, rozumiem, że spółka, o której może nikt nie słyszał, jeszcze na dodatek spółka z małego parkietu, z New Connectu, którego wszyscy się boją jak ognia, tak więc dlaczego akurat podjąłem taką decyzję? Tak więc stwierdziłem, że i tak, i tak zbliża się termin opublikowania nagrania na dywidendy na luty. Tak więc do tego nagrania odpowiem, Michał, na Twoje pytanie. Myślę, że to będzie również ciekawy case. Właśnie wrzucę tam, myślę, objaśnienie tego, dlaczego akurat się zdecydowałem na zakup, na wieloletnią inwestycję, tak jak powiedziałem na tym nagraniu, właśnie dotyczącą tej spółki, dlaczego padło na nią, tak więc wrzucę może tam jednego, dwa tipy, dlaczego podjąłem taką decyzję i to już myślę bardzo szybko się pojawi w przyszłym tygodniu, tak więc to myślę, że będzie właściwe miejsce na to, żeby udzielić Ci odpowiedzi na to pytanie i być może większe grono widzów jest również zainteresowane odpowiedzią na to pytanie, dlaczego akurat taka spółka, a nie inna.
I nie przeciągając, przechodzę płynnie do omówienia sytuacji, tak więc zaczynamy od rynku międzynarodowego. Tak więc przepraszam Cię, o, widzisz, rynek giełdowy, jak to ta giełda w człowieku siedzi. Rynek międzynarodowy, tak więc jedziemy. DAXik, dzisiaj sesja spadkowa i to dosyć konkretny mamy spadek na DAXie, 13 395 punktów na chwilę obecną, oczywiście sesja jeszcze trwa, tak więc zobaczmy, co na to Stany. I w Stanach również mamy korektę, tak więc 3306 punktów, tak więc już nie mamy tej sytuacji, że sesja w Stanach bez nowego szczytu to sesja stracona. Widzimy, że panowie ustanowili wczoraj nowy szczyt i potem zeszli do dołu 3337 punktów, to był ten szczyt, który wczoraj ustalili, historyczny S&P. No i dzisiaj ta korekta ma miejsce, tak więc no, nie może w nieskończoność oczywiście ten ruch trwać. Jakakolwiek korekta w tak długim trendzie jest wręcz wskazana i zdrowa. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, to Nasdaq dzisiaj również jak na razie na chwilę obecną wycofuje, ale oczywiście pamiętaj, że Stany to dopiero co niedawno wystartowały, tak więc ta sesja jeszcze dużo może ciekawego zmienić przez te kilka następnych godzin. 9182 punkty na chwilę obecną, jeżeli kogoś interesuje indeks technologiczny ze Stanów. Jeżeli chodzi o kwestię ceny srebra, tak więc dzisiaj widzimy, że ponownie panowie wykonali ruch, tak więc strzelili blefa wszystkim, zeszli niżej, 17 dolarów 77 centów za uncję srebra, no i teraz wyciągają tą sesję do góry, tak więc zobaczymy oczywiście, jak do końca dnia ta sytuacja się będzie przedstawiać. Analogiczna sytuacja na złocie, chociaż o wiele bardziej pozytywna, bo już panowie pompują ten kurs, tak więc pomimo tego, że nadbili ją jeszcze, to już teraz oczywiście ją wyciągają. 1563 dolary za uncję na złocie w tym momencie, tak więc no, będziemy bacznie obserwować, co tutaj na tym złocie się wydarzy. Jeżeli chodzi o kursy walut do złotówki, tak więc frank dzisiaj mocno wybił do góry. Jeżeli oczywiście interesuje Cię to, co się dzieje z walutami do złotówki, tak więc złotówka dzisiaj mocno się osłabia, bo mamy franka po 3,96, tak więc wszyscy ci, którzy rozgrywali franka, no to duże gratulacje, albo kupili sobie tą walutę wcześniej. Jeżeli chodzi o euro, 4,24 za euro trzeba dzisiaj zapłacić i sesja również mocno wzrostowa. I analogia również do dolara jest identyczna, tak więc 3,84 i sesja wręcz bardzo mocno wzrostowa, jeżeli chodzi o dolara, tak więc no, dzisiaj dolar pokazuje swoje 5 minut, złotówka totalnie w odwrocie, tak więc silne są te waluty, które właśnie z naszą złotówką są zestawiane. I jedziemy teraz z rynkiem krypto, który wczoraj przerzuciłem na koniec, ale oczywiście dzisiaj wracamy do początku. Tak więc dominacja Bitcoina 65,7%. Tak więc Bitcoin nie podbija na razie do tych 68%, czyli alty również gdzieś są w grze. Bitcoin traci dzisiaj 3%, 8389 dolarów za sztukę trzeba zapłacić za jednego Bitcoina. W topowej dziesiątce, czyli tych najmocniejszych projektów na świecie, jeżeli chodzi o cyfrowe waluty, to Bitcoin Cash, Bitcoin SV, sorry, traci 7%, Litecoin 4% i to są te najmocniejsze spadki w topowej dziesiątce, a zobaczmy, jak wyglądają skrajności. Centrality dzisiaj zyskuje 39%, Nervos Network 20%, Enjin Coin 12%, Bytom 7% i to są te najmocniejsze wzrosty i zaraz oczywiście zestawimy to z rynkiem giełdowym. Zresztą popatrz, jak mało jest tych wzrostów, dosłownie to jest kilka projektów, które rosną, reszta jest na minusie i zerknijmy na te minusy. 13% Golem, który wczoraj nam rosnął, to dzisiaj oczywiście oddaje ten zysk. Komodo 10, Bitcoin 9,64, Bitcoin Diamond 9% czy Synthetix również 9%. Tak więc takie są dzisiaj spadki i w większości spadki na topowej setce na CoinMarketCap dominują. Indeks strachu 49, poziom neutralny, tak więc inwestorzy w ogóle jak na razie nie podchodzą emocjonalnie do tego, co się dzieje na rynku krypto, pewnie bacznie obserwują i zastanawiają się. Tak więc myślę, że ten strach się pojawi, kiedy nastąpi jakieś oberwanie na Bitcoinie, oczywiście na południe, tak więc zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, tym bardziej, że krypto jest notowane również w weekendy i w weekendy potrafi również dosyć ciekawie się zachowywać i niejednokrotnie wyznaczyć kierunek na przyszłe dni w którąś ze stron. Jeżeli chodzi o rynek teraz giełdowy, tak więc zaczynamy od tego, czego dotyczą nasze spotkania i omówienia tygodniowe, które oczywiście publikuję w weekend. Tak więc gaming dzisiaj Bloober wystrzelił 15% na fajnym obrocie 2 miliony 800, tak więc gratulacje dla wszystkich posiadaczy, a wiem, że wśród widzów mamy oczywiście posiadaczy Bloobera, tak więc zachęcam również do dzielenia się takimi informacjami, o niczym to absolutnie nie świadczy, możesz się pochwalić, co posiadasz, przecież nie podajesz tam konkretnych szczegółów, tylko po prostu wrzucasz nazwę spółki. Falcon 9,84, Redzik 6,74, CA Games 4,92 i to są te topowe wzrosty. Jeżeli chodzi o skrajności, czyli spadki na gamingu, to dzisiaj najmocniej traci. Któż tu najmocniej traci? Boombit 8% w dół, ULT Games blisko 7%, Seven Level 6,19, PB Games 5,56 i to są te najmocniejsze spadki. Jeżeli chodzi o obroty, to oczywiście król numerem 1 i również na mielonka następuje cały czas, te obroty są podwyższone. Jak oglądasz moje podsumowania każdego dnia, to widzisz, że ponad 100 baniek jest kręcone na CD Projekcie. Tak więc jest ostra mielonka, ostra wymiana tak naprawdę właścicieli tych akcji, bo jeżeli się mieli 125 milionów i jeszcze mamy sesję na minusie, to wyobraź sobie, jak silna musi być też podaż oddających akcje tej spółki, a z drugiej strony ile jest tego popytu na rynku, który odbiera te akcje i mocno wierzy w to, że kurs będzie pompowany właśnie pod premierę Cyberpunka we wrześniu tego roku. Tak więc 0,5% straty, prawie 60, 274 zł w chwili obecnej CD Projekt kosztuje. Bardzo ciekawy case. 11bit 3 miliony, 2 miliony 800 Bloober, TS Games 2 miliony 700, Playway 2 miliony, 1 700 ULT Games czy CA Games bańkę 400, to jest jak na CA Games duży obrót i prawie 5% do góry. Jeżeli chodzi o wigbanki, tak więc na WIG-u banki Santander numerem 1, 2,88, ale na nieznacznym obrocie, handlowy 2,58, PKO BP 2,26 i to jest top 3, jeżeli chodzi o wzrost na WIG Banku. Z drugiej strony Getin Noble traci 2,74, BNP 2,46 czy Idea Bank 1%. W obrotach króluje nam PKO BP 86 milionów i w końcu zaznacza swoją dominację w obrotach nad PKO SA 45 milionów, które wygenerował Santander 7, Alior również 7, tak więc po 7 banieczek na tych dwóch bankach. Jeżeli chodzi o OZE, to dzisiaj mamy kontrę 0,1 Cybaton 8% do góry, Novavis czwóreczka z przodu, Remer Solar 4 z przodu, Columbus czwóreczka na plusie, Termo również 2% na plusie, a tylko spada nam dzisiaj Biomas, zaledwie 1,90 na minusie, Sunex 1,50, ML System 0,3 na minusie, tak więc widzimy, że OZE być może korekta skończona i wracamy oczywiście do wzrostów. Zobaczymy oczywiście, co nam przyniosą kolejne dni, a tak naprawdę jeszcze jedna sesja, która została nam w tym tygodniu. I jeżeli chodzi o obroty, to jak widzimy tutaj Columbus jest liderem, 2 miliony 100, blisko 1,5 miliona 0,1 Cybaton, Biomas, Bańkę 100, tak więc tak wyglądają te czołowe obroty, również podwyższony. Widać, że branża cały czas jest bardzo mocno monitorowana przez inwestorów, tym bardziej, że to jest New Connect, tak więc w większości są to inwestorzy indywidualnie na New Connectie. Jeżeli chodzi o największe wzrosty w spółkach tych drogich pod względem tylko i wyłącznie kursu za jedną akcję, absolutnie nie pod względem kapitalizacji, musisz to oczywiście rozróżniać. Krka 4,28% na plusie, Kent 1,43, a traci dzisiaj najmocniej Creepy Jar 72 setne, Benefit 63 czy mBank 0,5%. W obrotach LPP 6 milionów 600, mBank 300 i 3 bańki 11bit. Tak więc tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o te spółki z tego portfela. Jeżeli chodzi o teraz indeksy, to w indeksach króluje nam dzisiaj New Connect, tak więc no, zobaczymy, co tam się na New Connectie wydarzyło. Tak więc znów kolejne rekordy zaobserwujemy, dwucyfrowe mocne stopy zwrotu, bo skoro nam indeks rośnie 2%, to na bank takie wzrosty są na New Connectie. WIG Chemia 1,27, WIG Media 1,20, WIG Banki 1%, tak więc bardzo ciekawe. I jeżeli chodzi o spadki, to zerknijmy sobie, które indeksy tracą dzisiaj. WIG Leki 5%. No 5% na WIG Leki to już jest konkretny spadek. WIG Telekomunikacja 1,5%, WIG Energia 1,22%. Tak więc tak kształtują się dolne poziomy, jeżeli chodzi o te indeksy. Jeżeli chodzi o indeks blue chipów, tak więc WIG-u 20 szukajmy, zaledwie 9 setnych na plusie, 2148 punktów na chwilę obecną. WIG20 tak zakończył sesję. mWIG 40 4043 punkty i traci z drugiej strony 6 setnych, tak więc również praktycznie bezruch, jeżeli chodzi o te indeksy. I sWIG 80 coś więcej pokazał, 65 setnych straty, 12 660 punktów. Jeżeli chodzi o indeks WIG-u 20, tak więc już sobie patrzymy na WIG 20, Zerknijmy, co tutaj się dzieje. Tak więc PKO BP liderem wzrostu 2,26, Lotos 1,06 na plusie i pozostałe spółki bardzo nieznacznie. Jeżeli chodzi za to o spadki, to CCC dzisiaj dostaje znów po głowie 3%, Play 3%, Tauron kolejne 2% zrzuca, JSW blisko kolejne 2%, tak więc no, zbliżamy się do dosyć ciekawego poziomu, bo jak przebijemy te 20 zł, no to może być ciekawie, tak więc warto obserwować, co tam się na JSW będzie działo. Jeżeli chodzi o PKN Orlen, no to tutaj numerem 1, jeżeli chodzi o obroty i to dosłownie zobacz, jaką kwotą niewielką, dosłownie przy takich ogromnych obrotach przeskoczył cdprojekt, tak więc PKN Orlen liderem dzisiaj obrotów w WIG 20, no i oczywiście na parkiecie również cdprojekt 125, PZU 93 bańki, PKO BP 86, tak więc to są ci liderzy obrotów, pozostałe spółki, tak jak masz okazję tutaj widzieć. Tak więc ta płynność na WIG 20 oczywiście ma miejsce i tak się ona kształtuje, jak w tym momencie Ci zaprezentowałem. I jedziemy teraz oczywiście z mWIG-iem 40, tak więc indeks średnich spółek, ale zanim do tego przejdę, to zerknijmy jeszcze na statystyki. Transakcji zawarto 77 562 sztuki, a obroty dzisiaj zostały wygenerowane na poziomie 831 milionów 7174 zł. Tak więc ciekawa sytuacja. I jedziemy teraz ze średnimi spółkami, tak więc wchodzi na ekran mWIG 40, tak więc coś, co również powinno się znaleźć w Twoim portfelu. Spółki z tego indeksu również wdzięcznie dają oczywiście nam zarabiać, tak więc zawsze powinieneś gdzieś rozpatrywać małe czy też średnie spółki właśnie, aby urozmaicić swój portfel. Jeżeli chodzi o wzrosty, numerem 1 CI Games blisko 5%, Ciech 4,32, handlowy 2,58 i to jest top 3, jeżeli chodzi o mWIG 40. Przewijamy, pamiętaj, zawsze możesz zatrzymać, żeby sobie zerknąć. I jeżeli chodzi o największe spadki, to tutaj liderem jest Mabion, traci 8,72, tak więc boli. Kruk 4,28, CL Pharma 4,23, VRG 2%, tak więc tak kształtują się dzisiaj spadki, jeżeli chodzi o ten indeks i w obrotach. Zobaczmy, kto nam dzisiaj królował. Kruk 13 mocno milionów przebite, Amrest 8 baniek, prawie 7 milionów Ciech, LiveChat 3 miliony, prawie 600, Millennium 3,5 bańki, 3,5 bańki również handlowy, tak więc to są te najmocniejsze obroty, jak widzisz. Te obroty na mWIG 40 oczywiście są dla inwestora indywidualnego spokojnie temat do ogarnięcia. Jeżeli chodzi o sWiG 80, czyli te małe spółki, to tutaj mamy największe wzrosty na Teamie 4,22, Torpol 3%, Toya 2,70, czy Astarta 2,35, Medicalc 2,21. To jest ten top, jeżeli chodzi o wzrosty, tak więc też nie ma jakiejś mega mocnej tutaj dynamiki wzrostowej. Przewijamy sobie niżej, zerknijmy, Co tutaj się wydarzyło, jeżeli chodzi o spadki. Tak więc jedziemy, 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 żebyś mógł sobie zawsze zatrzymać i zerknąć sobie, jak to się w tym zestawieniu prezentuje. I tutaj widzimy tak, Altusa, który po tych wzrostach no dzisiaj zrzucił, mamy realizację zysków prawie 14% minus, Bacho Holding 6,97, Alumetal 4,74, EcoExport 4,42, również ponad 4% Polimex, Polnord, BSC Druk, tak więc to są te tutaj najmocniejsze spadki. I zerknijmy sobie jeszcze na obroty. Kto był dzisiaj liderem na tym indeksie? Medical 1 700 000, Bacho Holding 1 300 000, 1 100 000, Torpol i Asbis 1 055 000. I teraz przechodzę do New Connectu. Zapamiętaj sobie obroty na sWIG 80, czy to jest główny parkiet i najmocniejsze obroty. I zaraz to zderzymy oczywiście z New Connectem, zobaczymy, która spółka tam wyczarowała jaki obrót, czy New Connect potrafi wygenerować obrót, czy też nie. Tak więc przechodzimy sobie do indeksu dla wszystkich wilków z Wall Street, tak więc spółki groszowe, te, które są, dają kosmiczne stopy zwrotu każdego dnia. I właśnie je teraz w tym momencie obserwujemy. Tak więc tak to wygląda. Nieznacznie, przy nieznacznym obrocie Advertigo 53%, 44%, Premium FM 43%, Sevenet, potem mamy Promise 37%, Apollo 31%, potem mamy R Finance 30, 25 Synerga, 23 JR Holding. Tak więc widzisz te kosmiczne nawet popatrz, jaki to jest obrót, 23 obrót, po prostu kosmos. Tak więc jak widzisz, dla każdego coś miłego, ta płynność na New Connectie również jest. Oczywiście pamiętaj, że OZE i gaming tak naprawdę tworzą stawkę, jeżeli chodzi o obroty, wykręcanie obrotów na tym, ale niekoniecznie też to są te główne branże, może bardziej, które na to wpływają, ale są też poszczególne spółki, które potrafią naprawdę bardzo mocno się zachowywać na New Connectie. I pamiętaj również, jak zawsze to powtarzam, New Connect to jest o wiele, o wiele, o wiele większe ryzyko niż główny parkiet. Tak więc tutaj musisz być naprawdę ostrożny, tak więc wiem, że te stopy zwrotu są kuszące, ale coś za coś. Płynność rynku powoduje to, że właśnie tak to wygląda. Voice Tel 32% w dół, Cambridge 24% w dół, Pasus 24% w dół, BPX 24, 20, Xmit. Tak więc tak to wygląda, tak więc te dwucyfrowe stopy zwrotu również mają miejsce, pomimo tego, że ok, kapitał może nie jest oddawany przez inwestorów, ta podaż nie jest zbyt silna, ale popatrz, jakie oberwanie następuje tak naprawdę przy niewielkim obrocie, jeżeli nie ma z drugiej strony kto odbierać tych akcji. I to jest największe właśnie ryzyko na New Connectie, tak więc tutaj musisz naprawdę mieć jaja na to, żeby po prostu sobie poradzić z tym indeksem i skutecznie na nim tutaj inwestować i budować swój kapitał. Jeżeli chodzi o obroty, pamiętasz sWiG80? Tak więc sobie cofnij, żebyś sobie zobaczył i popatrz. Geotrans 3 miliony 300, JR Holding 2 miliony 800, Bloober 2 800, Columbus 2 miliony 100, SCPFL dwie bańki, półtora bańki 01 Cybaton, Biomas bańka 100. Tak więc to jest top New Connectu. I pozostałe spółki również dosyć ciekawe. Tak więc no, można znaleźć również na New Connectie spółki płynne, które naprawdę pozwalają wyskakiwać z niezłym kapitałem i nie martwić się o to, czy będzie się dało to po prostu upłynnić. Jeżeli chodzi o WIG, teraz, czyli indeks już główny, zerknijmy sobie, co tu się wydarzyło na tym indeksie. Tak więc dzisiaj Atlantis nam wystrzelił 30% na zamknięciu, tak więc bardzo konkretny wzrost. Ipopema 21%, również pięknie, Digitre 20%, bardzo ładnie. Potem mamy Ełko 15% do przodu, Sohodev 12%, tak więc widzimy, że te dwucyfrowe stopy zwrotu na warszawskim parkiecie, 8 godzin, pamiętaj, zaledwie trwają te notowania każdego dnia i jak widzisz, no zestaw to z czymkolwiek i powiedz, że w jeden dzień taka stopa zwrotu jest zła. Ja nawet bym się nie fiksował na rekordy. Jakby to był 1% na plusie dziennie, to po prostu i tak jest niesamowity wynik. Jeżeli chodzi o za to spadki, to zerknijmy sobie z drugiej strony, jak to wygląda. No bo pamiętaj, że oczywiście to nie jest takie proste. Jeżeli coś rośnie, to coś musi spaść. Altus TFI 13,91% na minusie, PBS Finance 11% na minusie, Mabion 8,72%, TSGas 8,62% i również Boombit 8 z przodu. Pozostałe spółki Ci tutaj przewinę, żebyś mógł sobie zerknąć te skrajności. Tak więc może już nie mamy jakichś wielkich oberwań, ale no, to jest właśnie to. Tak to właśnie wygląda. Piękno rynku. Coś rośnie, coś spada. Grunt, żeby po prostu być w proficie, a jeżeli nawet jesteś na mocnym trendzie i występuje jakiś minus, no to się tym nie przejmuj, no bo korekta zawsze musi być, szczególnie kiedy jest trend, to wręcz jest wskazana. To jest ta szansa dla wszystkich, którym ten pociąg odjechał, na to, żeby wskoczyć i jeszcze coś z tego torciku dla siebie wyjąć, bo to jest niejednokrotnie, nie raz bolączka inwestorów, którzy po prostu wydzierają sobie włosy z głowy, że odjechał im pociąg i jak tu szukać momentu wejścia, to właśnie momentem wejścia dla ciebie i szansa, którą dostajesz od rynku, to jest właśnie korekta. Tak więc pytanie, jak głęboko ona potrafi być, co tak naprawdę dla ciebie może przygotować w danym momencie i czy masz jaja wtedy, żeby podjąć to ryzyko i wchodzić na wyjściu z tej korekty, bo nie wiadomo, czy nie przerodzi się ona w coś innego. Tak więc no, to są te właśnie szanse i zagrożenia płynące z notowań. Tak więc mam nadzieję, że w tym omówieniu dowiedziałeś się tego, jak wyglądała sesja. Liczę na to, że podzielisz się ze wszystkimi widzami ciekawymi newsami płynącymi z rynku właśnie pod tym nagraniem w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki na ostatniej sesji w dniu jutrzejszym, w tym tygodniu.
I oczywiście zapraszam już na nasze spotkania weekendowe. Pozdrawiam, na razie, hej.